Leci taka babka.
Ale ten kołowrotek to chodzi.
Ale piękny. To gratulacja.
<laughs> Widzicie?
No.
Dobrze?
Takie ładne. Dublecik wyjeżdża do wody. Patrz, tu u mnie branie. Taka rakieta. Piękny, pełnołuski, najpiękniejszy. Może lecieć do wody. Takie dwie mordy ładne. Chyba 12. Nie? To trzeba mieć szczęście, no. Mówię, ostatnie przerzucenia. Dosłownie ostatnie. Będzie dublecik. Miał być dublecik. Miał być dublecik, ale nie wyszło. Tak, zakończyliśmy. Witamy dziś z tatą na Lisim Ogonie. W końcu po kilku latach. Spakowani, załadowani. Jedziemy na łowisko. Zobaczymy, czy się coś uda połowić. W końcu po kilku latach karpia poczujesz, nie? Dużego.
No.
Dobra, dwa różne wiadra. Tu zwykłe pelety z zanętą. Tu zobaczymy ten czerwony, słynny składnik. I kilka spombów leci. Leci taka babka.
To samo.
Próbujemy, no zeszedł na dół. Leszcz Japana. Branie do brzegu. Leszcz. Oto chlapak, jak to mówią.
Co?
Najgorsze, co może być dla karpiarza. Nigdy żem tutaj leszcza nie złowił. Taką glapkę. Czy małego. To zamiast z karpiówkami, to tu trzeba z federami przyjechać na leszcze. Się pobawić. Jak przez 11 lat nigdy żem leszcza nie złapał, tak teraz leszcze jeden za drugim.
No a teraz masz. Ale ładne.
Taki średniaczek. Nie ma jak to polska drożdżóweczka. Ryby nas mają w nosie, biorą leszcze. Mały karpik. To my się najemy. Ale zanim tata wypije piwo, to będzie branie. Jak to mówi Tomek i Marek. Ten nas tam trochę zamknął z prawej strony. Poszło wszystko wa-bank. Zmiana miejsca, szybkie nęcenie. Tam nas w klatce zamknęli. Nie było jak łowić. Prawa strona, lewa strona. Tuż masz ten, gotowe.
Jedno żywe. Ach, gotowe no.
Tak mniej więcej wciskaj je, no.
To trzeba mieć szczęście. Zarzucenie, żeś zaczepiał, nie?
Jo, zaczepiałem.
O sygnalizator, a tutaj w ręcach normalnie odjechał. Ale ten kołowrotek to chodzi. Kurwa maci. O. No, ładny jest. Dobra, nisko, nisko nad tym. Ale piękny. Ale dał ci popalić, co?
No.
Ładny.
Ładno.
O, 11. No to się zgadzało, bo tam też tak skakało.
Idź do domku. Idź do domku.
No widzisz, to było warto, to gratulacje. Rekordówka 11 kilo. Ryba po rybie. Mały, bo mały, ale sztuka. Może nie taki nawet mały. No mam go. A ładny. O. Ale ekspresowo, co?
No.
Widzisz, pierwszy raz w życiu, żem przeprowadzkę zrobili na lisim ogonie i było warte. Świeżo zarzucone.
No. Patrz.
To się, żem dopiero zarzucił wędkę.
No, no, to tak jest.
No. I jest. No. Dobra.
Dobra.
Warte było, nie? Wypadł na spontanie o 9 wieczorem dopiero hasło lisi ogon. I taki piękny. Super łuska. Widzisz? A tak żeś nie chciał zmienić miejsca.
No.
I po takim lapsie wyciągnęli. I ryba po rybie. Karp już doholowany tutaj. Dosłownie świeżo po zarzuceniu. Co? Pełno łuski. I po dwa karpie będzie. Nie licząc, jak to powiedzieć, tych dwóch pierwszych białych karpi. <laughs> Dawaj tańczonego pod kijami. Puść. Masz go.
Chyba są zrobi tam.
Teraz pod drugim. Znowu kolejna jedenastka. Takie ładne. Dublecik ryba po rybie. Dobra. Psiknij go, żeby odkazić.
Zobacz jakie sztuki.
Widzisz, jednak się opłacało. Dawaj, dublecik wyjeżdża do wody.
No.
Patrz, tu u mnie branie.
No.
Wypuszczaj je, wypuszczaj dalej.
Użyję.
A tu odjazd. To ja cię gonię, teraz będzie po trzy, jo?
Jo.
Ale trzeci taki już ładniejszy. O. Też ładnie wjechał. Taka rakieta. Piękny, pełno łuski, najpiękniejsze karpie. Żeby było widać.
Świetnie. Nie da nam przerzucić wędki. Dosłownie ile? Nawet nie minuta po zarzuceniu. Minuta, nie? Minuta tego brzegu jak diabeł.
Poleci.
Dobra. Może lecieć do wody. Ładny kolejny. No co teraz cię muszę znowu gonić. 4-3.
Poszedł od razu w dno.
To znowu będziemy królować na łowisku, nie?
No.
Po zmianie, a takie... Po zmianie łowiska miejsca. I taki ogień, ryba po rybie. Taka babeczka.
Co?
Mówię, że taka babeczka, a tak tutaj... A tak kosi, nie?
No. No właśnie.
No właśnie. Rzut po rybę. Trzeba hamować, bo za daleko by poleciało.
No.
Taki skład mamy. To leci na włos.
Moją komórkę gdzie położył?
Jeden. Zdążyliśmy go wziąć. Podbierak na macie, a tutaj drugi kij odjechał. <laughs> Dobra. I co teraz?
I co teraz? Dobra.
Taki dublecik.
Jeden.
Ryba po rybie.
O.
Piękne. Tutaj tego odczepiałem, a tu drugi odjechał.
Widzisz się?
No. O. Takie dwie mordy ładne. Takie karpiszony. Dobra. Nie zaszaleju za mocno.
Uważaj, nie wpadnij do wody.
Tak się łowi. Toć to nie dadzą zarzucić, no.
Następny. Cholerka.
<laughs> Nie dadzą mi wędki drugiej zarzucić. Ale ten to jest wspólny. Tego na pół bierzem.
Tego na półpie.
10. sztuka. Ja go zacięłem, trochę poholowałem. A ty od połowy do końca.
Zobacz, jaki waleczny, skurwysyn. Zobacz, pa. Pa. Zobacz.
Idzie, no co. I wjechał. Czy jak z Radkiem wtedy byłem, to takie długasy, co je mierzył. Tego to powinien razem trzymać, bo to wspólnie złowiony był. Uciekaj, ale z metra cięty.
To ile już mamy?
10. ogółem. Mój tak jakby szósty, a ty 4. To weź tego. Jedzie u mnie, to weź tego.
A tu na dół? Tu na dół?
Nie, do góry.
Ale już nie tnij, nie tnij, nie tnij, bo już widzę, że się przymierzasz. To weź se go. <laughs> Żeby nie była za duża przewaga.
A czemu to?
No, nie, nie, to. Widzisz, ty żeś z tej strony zaczął o tym największym zacząłeś.
Jo.
Wtedy ja cię goniłem łeb w łeb do czterech, nie? Wtedy piąty, szósty i teraz siódmy. Trzy brania z rzędu na mojej wędce, a u ciebie cisza. To tak jak jeden ciągnie, a drugi siedzi, to nie fajnie. O, już se nie chce.
Nie ma tego.
Up. I ma te teraz, o.
Uhu.
Taki fajny, ile? Z 6 kilo?
Fajne. No tak gdzieś może mieć.
O.
Buźka.
Dobra, i do wody leci. Jeszcze go zdezynfekujemy tylko. Takie coś, żeby zdezynfekować.
A, zobacz.
I oto zadowolony łowca.
<laughs> Bardzo dobrze.
No tak. 11 ryb wyjechało z tego miejsca. Jednak miałem nosa, żeby tu przejść, nie?
No.
A żeś nie chciał ruszyć, a mówię, mnie tam się nie podobało. Zamknęli nas w klatce z prawej, z lewej strony. Jak nigdy. Tam naprzeciwko, co nigdy tam nikogo nie wpuszcza. Weszedł jeden na środek łowiska, dosłownie za moimi zestawami. Rzucał, nęcił, zgarniał mi ryby ze środka. Nie pasowało mi, mówię do taty, przechodzimy gdzieś tutaj na inne miejsce. To już było po 10, w pół do 11. Zaszliśmy tutaj chwila. Dosłownie pierwsza ryba, 11. U taty, u mnie. I tak na razie po trzeciej godzinie mamy, także super. Dosłownie w 4 godziny 11 ryb. Jeszcze chwilę będziemy siedzieć, godzinkę może półtorej do dwóch i będziemy się pomalutku składać. O 6 już tutaj wchodzi nocka, mają zarezerwowane i tyle. Ktoś rekordową rybę złowił, 11 kilo. Jak na razie ja mam najwięcej, a przegrany zawsze idzie z taczką. <laughs> Kto najmniej nałowi, ten taczkę ciągnie. <laughs> Siedzi?
Muszę trochę, jo.
Ale go teraz w konia zrobiłem. Nie no, taki fajny. Dobra, niech leci do wody. Ale golasek.
Co?
Już po ogonie widziałem, że golasek. Jedna stracona, a tu już drugi strzał. I to ten sam kij?
Jo.
Dopiero co? Aha, ja patrzę na ten kołowrotek drugi.
Nie.
Dopiero tamta się spięła przy podbieraniu. Prawie przy podbieraniu. Dobra.
No, ten wyjechał, ale większy poszedł. No nie można za dużo ciągnąć. Taki ładny.
No co?
Pięknie. Towar się nam kończy. Przerzucimy chyba wszystkie wędki po razie i będziemy uciekać. Już nie będziemy dorabiać. Która godzina?
Nie, to 5 po czwartej.
5 po czwartej, no. Starczy się. I tak ładnie żeśmy naciągnęli chyba najwięcej na łowisku. To trzeba mieć szczęście, no. Mówię, ostatnie przerzucenia. Dosłownie ostatnie.
Nie?
Siedzi.
To daj mi teraz ten, a ty weź ten. Daj mi go, a ty tu rzucaj.
A ja zarzucę, to trzymaj.
Rzuć go. O.
To z daleka to się zawsze wydaje, że ładny.
Teraz wiecie, gdzie na ryby się jeździ, nie?
Karp Quasimodo.
My?
14.
14 sztuk.
Dobra, ostatni rzut. Za jakieś 20 minut do 20-15 minut i pomału można wszystko składać, nie?
No.
Już?
Daleko.
Na sam koniec przy składaniu jeszcze odjazd. Będzie dublecik.
O skurwysyn.
Przyhamuj go. Tak to można ryby łowić.
Tam za worek jest.
Dokładnie, tak to można ryby łowić sobie. O, tutaj chlapie, tu się ciągnie.
Worek.
Teraz jeszcze by brakowało, żeby któryś z naszych kij odjechał kolejnych.
Jeszcze jeden odjechał.
Ja. Trzecia wędka. Na sam koniec ryby biorą, a my uciekamy do domu, ale nałapaliśmy się. 16, jo?
Jo.
16 sztuk. Dwa leszcze i dwa spięte były. Ten malutki tam na początku i mi ten duży tu. Może jeszcze na twojego poczekać, co z nim? Wypnę go w podbieraku i poczekam na ciebie. Tak, jeszcze na sam koniec. Miał być dublecik. Miał być dublecik, ale nie wyszło. Nie udało się, ale i tak grubo połowione.
Tak, zakończyliśmy. Która godzina?
Po piątej pięć.
Po piątej. O szóstej i tak nocka przychodzi, by nas wygoniła. Dzisiaj także się nie chciał dać wyciągnąć, namówić na lisi ogon. Kiedy ostatnio byłeś ze mną? 3-4 lata temu?
Czyli 4 lata temu.
No. Po 4 latach znowu razem.
No bo ja żem raz to by nie jechał, nie?
No, 2 razy nawet. Fajnie połowione. To już teraz za rok się dasz znowu namówić.
No.